Dzisiaj ja, Lugia007, w niecodziennej odsłonie cyklu filmów, których jeszcze wcześniej nie było i nie damy wam będzie więcej ujrzeć.
L007 No-LIFE Travel! Yeah, yeah, yeah! Seria, która będzie dotyczyć moich podróży po świecie dookoła, po krainie zwaną Polską, może gdzieś dalej kiedyś. Seria, która dotyczy podróży właśnie mnie, czyli żeńskiego No Life'a, który zwykle nie rusza się sprzed komputera, który nigdzie nie jeździ, nigdzie totalnie, zwykle, najczęściej nigdzie go nie było, a jeżeli już, to jeździł co najwyżej z rodziną, albo jakieś wycieczki szkolne, co najwyżej. W tym oto pierwszym odcinku będzie o wyjeździe do Poznania. Da, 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 da. Tak jak to pokazywałam na vlogu, dwie imprezy, dwie, czyli Japanicon 2 i Aquazoo. Nie żałuję, że tam pojechałam, było naprawdę fajnie, w końcu gdzieś, w końcu jako żeński No-LIFE zaczęłam podróże samotnie, totalnie samotnie i cieszę się, cholernie się cieszę, że w ogóle tam byłam. A, jak wam to mówię grubym głosem. Już tak delikatnie. Delikatniej. I tu się pojawia pytanie, czy ja zrobiłam w końcu te 300 żurawin, które miałam zrobić. Niestety nie podołałam temu zadaniu. A teraz zapraszam na relację. Jedziemy.
Cześć. Tu Lugia007. W drodze do Poznania. Minęliśmy Koszalina, Białogard. O, tak właśnie ciemno było.
Niestety tak mnie paskudnie słychać, że muszę zrobić tę narrację na tym klipie. Mówiłam o tym, że wyjechałam o 6 z Koszalina i że jadę tylko na jeden dzień do Poznania.
I wcześniejszego vlogu
Znaczy, no tak, na jeden dzień, bo wcześniej miałam zamiar, że pojechać na dwa.
bałam nagranie będzie bardzo.
Niestety pojechałam tylko na niedzielę. Ale już dosyć tego pieprzenia, ja więcej nie dam z pociągu raczej relacji.
Nie dam więcej tego pieprzenia! Koniec!
Jej, dzień wstaje, jej, jej, jej. Jej, jaka siwa mgła, jej, jej, wy i prawie nic nie widzicie, jej, jej, jej. A na górze jest księżyc, tu jest droga, jej. Uwielbiam polskie widoki. Jeszcze nad ranem. Jest tak różowo. Ten złom tego nie odda. I ten księżyc. No pokażę wam się. Jej. I przejeżdżałam obok Szczecinka. <laughs> Trochę za późno włączyłam tą kamerę, ale... Tam w oddali, jak widzicie, kłęby wielkie. To są kłęby znanej w regionie, znanego w regionie Kronospanu. Kiedyś był Polspan, teraz jest Kronospan. O, tam są. Tam, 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 tam. Z drugiej strony po prostu teraz. O, ma. Ja tak blisko kominów nie byłam wcześniej. Ja nie mogę. Nie będę wstawać, bo mi się nie chce.
Tutaj jesteśmy w drodze na konwent. Tu jest ta szkoła.
Tutaj. Kameruję! Tak, już się kameruje! Chcecie być na YouTubie? Chcecie być na YouTubie?
No, dzisiaj akurat szłam z koleżankami, wcześniej spotkałam na przystanku autobusowym.
No raczej was nie poznają po głosie.
Po głupich rozmowach.
Zawsze wam mogę pogrubić. Tak jak robią to uwaga!
Wiesz co? I tak nikt z naszej szkoły nie będzie.
Cześć.
To tutaj będziesz jako uczestnik czy jako media?
To i to. Przyjdzie Jokery i Dudul. Są na żywca. Tutaj kurwa. A to jest cały ten ze strony Japanicon. Jestem na...
Pusta. Me gusta.
Ja nie mogę, nie, normalnie nie wierzę.
Widzę w 3D, widzę w 3D, JJ w 3D, Dudu w 3D, KOPN gdzie w 3D? Nie ma KOPN-a. Nie ma KOPN.
相変わらずあの頃に話した夢を僕は追い続けてるよ。もう今年から忙しくなるよな。でも変わらずこの場所は春から。 So everybody, everybody, days will go over, days will return to show. Everybody, show is beginning. Cut here's the lesson, make your one story low. As if you will live forever and live as if you die today. ふざけ合いたわいもないくだらない話をしては泣き笑い慰め合いそう終わらない歌今歌うよ。 As if you will live forever and live as if you die today. うざやバカもしたね。よく怒られたね。ただ楽しくてそんな日々がずっと続くと思ってたけど、気づけば大人になってて、それとともに夢もでかくなっていて、それぞれが選んだ道へ。 We have to care.
Był to mój pierwszy panel, na który przyszłam. Był to właśnie panel o MMORPG, w którym to rozmawialiśmy właśnie, jak nazwa wskazuje, o MMORPG-ach. Głównie na początku skupiliśmy się na tym, kto w co gra i ten oto tutaj prowadzący pytał się nas, w co żeśmy grali. No i głównie się to raczej na tym skupiało.
No dosyć.
Kto na przykład. <laughs> Teraz się mnie pyta.
To jakieś takie prostsze. Shakers Figures, Smoki na Nightwood i Wakfu, jak na razie.
No ja nie mam jakoś specjalnie czym się pochwalić, jeśli chodzi o MMORPG, ale chciałam się ogólnie dowiedzieć nieco bardziej, nieco więcej o RPG-ach właśnie MMO. Niestety no, trochę się zawiodłam przy prowadzeniu akurat tego panelu.
No i ja już więcej nie mam chyba nic do dodania od siebie. Jeszcze tu gdzieś
Uwolniony od nałogu? Ja, cześć, nazywam się Kazi. I też grywałem.
chyba nie
Uwolnił się od nałogu!
Ultima, mogę teraz powiem, grałem w Ultima 8 lat temu lub 9.
Oni nie wiedzą co to.
Ale grałem tak jak miesiąc chyba na 14 albo 16 tysięcy minut.
Czekaj, czekaj. Oni nie wiedzą, co to jest L2T1. A mogą nie wiedzieć.
Ale jest powiem co?
Nie dobrze. Ja grałem o
Powiem gorszą rzecz, grałem jeszcze w Tibie. Ale to było 10 lat temu.
Ale to jest fajna, że ludzie się lubią.
10 lat temu nie było tej gry.
Jeśli kolega zgłasza, to
Kiedyś dawno temu grałem Kiedyś dawno temu grałem w Tibie, ale nie przypadło do gustu.
Jeszcze raz mówi kolegów, to tak
Obecnie gram w World of Warcraft.
na bogato. Albo na prywatny.
Na prywatnie.
No prywatna, prywatna, co?
Nie mam kasy. Ja nie mam kasy, gram na prywaty.
Prywaciarz.
Prywatyzować.
Coś się chcesz powiedzieć swoim tak?
Kolejnym istotnym etapem jest to, że jeżeli już jesteśmy członkiem jakiegoś kółka, to tak naprawdę to kółko staje się również elementem wpływającym na naszą późniejszą pracę.
Ten panel był nieco ciekawszy i jak nazwa wskazuje, Japończyk w społeczeństwie był właśnie o tym, jak Japończycy żyją, jak żyją w rodzinie,
Oczywiście wynik liceum, z konkretnego liceum, w pewnym stopniu również nas segregują. Czemu? Dlatego, że w Japonii jest gigantyczny, jak mówiłem, sektor prywatnej edukacji, ale najbardziej prestiżowe w całym kraju są pojedyncze uniwersytety.
jak działają u nich stosunki sąsiedzkie, jak żyją, jak u nich działa system edukacji,
Oficjalnych uniwersytetów japońskich utrzymywanych przez państwo jest 15 albo 16 w całym kraju.
jak pracują i wiele, wiele dosyć ciekawych rzeczy. Tu trochę się zasiedziałam.
Z czego 3 albo 4 są umiejscowione w Tokio, dwa są w Kyoto, chyba dwa w Osace i one są rozmieszczone w różnych miejscach.
Było nieco, to znaczy tak, ciekawie opowiadał, chociaż było trochę to nużyło, bo trochę było monotonnie w tej zasadzie.
Istotną natomiast sprawą jest tutaj to, że tak naprawdę nie trzeba być uniwersytetu publicznego, żeby był to uniwersytet prestiżowy.
Ale trochę się dowiedziałam i to było fajnie.
Ale publiczne uczelnie są najbardziej prestiżowe, bo zwykle jest to na przykład przykładem uczelni publicznej jest Todai.
Aha, jeszcze jedna mała kwestia. Jeżeli byście chcieli obejrzeć całe relacje, które nagrałam, ponieważ to mam tylko urywki, to piszcie komentarze na dole.
Todai na pewno słyszeliście. Uniwersytet to najbardziej prestiżowa uczelnia w całej Japonii z punktu widzenia przeciętnego Japończyka.
Ja możliwe, że udostępnię te relacje, które udało mi się nakręcić.
Ale równolegle mamy tutaj prywatne uczelnie. Czy prywatne uczelnie są tak samo traktowane? W zależności od zarobku tak. Tylko że prywatnych uczelni w jednym mieście potrafi być kilkanaście. Przykładem jest Kyoto, w którym z tego co się orientuję, poza publiczną uczelnią znajdują się 42 uniwersytety.
Oni trudnili się tylko tym, że przychodzili na tego typu spotkania prowadzone przez Oiran i grali i tańczyli i śpiewali. To było ich zajęcie. W międzyczasie dając Czas dla pozostałych korygowania przyjęcia robotników.
Kolejny panel był już bardziej historyczny, a konkretnie o II wojnie światowej.
Ostatnio widzimy tło dla pracy Oiran.
W tym momencie, kiedy ja weszłam, prowadząca mówiła o roli gejsz w Japonii
Szybko jednak się okazało, że one zostali wspierani przez kobiety, które początkowo były nazywane jeszcze nie gejszami, bo gejsza to był po prostu mężczyzny.
w okresie II wojny światowej.
Natomiast później gejsza nazywali do kobiet, natomiast mężczyźni nazywali onna gejsza.
Nieco fajnych się rzeczy dowiedziałam, ale długo nie zasiedziałam na panelu niestety.
Dość szybko jednak zniknęli, zostali wyparci przez kobiety. Pierwsze odnotowane gejsze w historii był 1921 roku.
I niestety jest, ponieważ wszystkie okna były zasłonięte, to niestety jakość nagrania też mocno spadła.
Czym one różniły? One nie mieszkały przykładowo w jednej szkłance, tak jak prostytutki, które nie wolno było opuszczać prostytutki.
Ogólnie jakość nagrania jest słaba, ale w tym momencie jest jeszcze niższa.
One także chodziły do pracy. Ich jedyną pracą właśnie były mycie szkła, tańczenie itd.
Jednak jeżeli ktoś jest chętny do posłuchania, jeżeli ma o tyle dobry słuch
Dość szybko się bardzo dużo rodzajów gejsz pojawiło.
dalszego ciągu nagrania, proszę pisać mi w komentarzach.
Na przykład takie gejsze, które grały tylko w grze,
Ja widziałem wtedy, kiedy ja się rekrutowałem. To był polski rozszerzony, angielski rozszerzony i jeden z trzech przedmiotów to albo jest drugi język obcy.
Czyli chyba geografii to historia.
Właśnie jeden z trzech. Drugi język obcy lub geografia, lub historia, wszystkie na poziomie rozszerzonym. Niby mogły być tylko podstawowe, ale tak naprawdę nie zostałoby się. Musisz mieć to rozszerzenie i to nie może być tylko być polski.
W tym momencie akurat przeglądałam jedną z książek, która była podawana z rąk do rąk,
Przede wszystkim w okresie drugiego jeśli nie umiesz angielskiego, znaczy nie, to w sensie wtedy masz ten niemiecki.
z której właśnie się uczą studenci na japonistyce. Cała była japońska. Panel o japonistyce, który był już moim ostatnim.
Jeśli chodzi o angielskiego, to chodzi o język nowożytny.
Czyli może się zmieniać, tak?
Tu też się nieco dowiedziałam.
Tak, bo tu chodzi o to, że mam język nowożytny, ja automatycznie wychodzę z założenia, że to jest angielski i powiedzmy, że to jest angielskiego ciężko się rekrutowałem tej angielskiego.
I cieszyłam się, że jednak na japonistykę nie poszłam. Bo kiedyś o tym myślałam.
No, ale z językami tutaj się nie ma narzuconego tego, że musi być angielski.
Jakość nagrania też jest słaba, ponieważ właśnie też były pozasłaniane okna.
Tylko to jest język, no język nowożytny. To prawda, to się mogło zmienić.
Dowiedziałam się też między innymi, że trzeba było mieć raczej
Oczywiście trzeba to sprawdzić w rekrutacji. Ale za moich czasów, rok temu, tak było.
angielski w szkole średniej na poziomie nie podstawowym, tylko no, kontynuację, by...
Dobra. Zajęcia dodatkowe.
Zresztą akurat jest raczej jasne.
W Krakowie jest ich najwięcej, ale to Kraków. Bo tam mamy kaligrafię, ikebanę, Ubieranie kimona, ceremonie herbaty, ogólnie wypad do mangi,
Tu akurat wymieniał parę rzeczy, których akurat się właśnie uczą studenci na japonistyce parzenia herbaty.
koło naukowe, jakieś tam imprezy tematyczne, wiadomo, no klasyka. W Poznaniu ponoć są tylko pokazy na dni japońskie i ewentualna impreza studentów.
To był mój już ostatni panel.
No i u nas do tej pory było tak, że my również sami coś organizowaliśmy.
Następne relacje to już będą poza
Natomiast coś tam były jakieś dni japońskie, w których jakoś pomogliśmy, ale to jest Toruń, to jest małe miasto.
konwentem.
Z drugiej strony my w tym momencie
No i skończyliśmy. Niestety, zbyt wiele atrakcji nie było. Ale jak na ten mój pierwszy raz, to w miarę fajnie. Hala MTP. Idziemy.
夜空を見上げ一人ほうき星を見たの。一瞬で弾けては消えてしまったけど、あなたのこと思うと胸が痛くなるの。今すぐ会いたいよ。だけど空は飛べないから、もし私がほうき星になれたならば、空駆け抜け飛んでいく。
A to tylko malutko. Rybki!
どんな明日が来てもこの想いは強い。だからほうき星ずっと壊れないよ。雨が降って嫌だとぼやいていた時に、あなたが言ったこと今でも覚えてる。雨の後の夜空は綺麗に星が出る。それを考えると雨も好きになれるよねと。もし私がほうき星になれたならば、溢れる光降らすよ。いつも悲しい時、夜空見るあなたが笑顔になるようにもっと輝きたい。
あなたはいつも一人何かと戦ってる。そばにいることしか私にはできないけど、もし私がほうき星になれたならば、空駆け抜け飛んでいく。きっと必ず届くこの一瞬の光で、あなたの今照らし空を巡ろう。私がほうき星になれたならば、きっとそばにいてあげる。どんな時も。
O Jezu, jaka maleńka. Jezu, parę.
To nie są ryby.
Nie? A co to jest?
Krewetki. Mają nogi, tak. Widziałeś.
Jak darmowe trzeba brać.
Jeżeli dotrwaliście do końca tego filmu, to gratulacje. To wszystko się właśnie tak wyglądało. W tym oto miejscu też zapraszam na kanał 39-letniego użytkownika, który akurat relacjonował wydarzenia z Aquazoo, jak i też z jeszcze innej imprezy, która się odbywała na targach MTB, a mianowicie targach modelarstwa, na których też przy okazji, kiedy się szczaiłam, że coś takiego jest, też chciałam przyjść, ale niestety wejściówka była tylko na jedną imprezę, a niestety jestem studentką. Filmy pokazane są w lepszej jakości, także zapraszam też tutaj. Oczywiście, skoro gdzieś pojechałam, to musiałam sobie coś zdobyć na pamiątkę i tak. Mam właśnie tutaj tak zwane fanty, achievementy, łupy, zdobycze, skarby i tak dalej. Zdobycze z Japaniconu to czapka. Nieco krzywa, co krzywa ta czapka, nie, no, może nieco niespecjalna, jeżeli chodzi o sam kształt i tak, ale że był Soul Eater, to sobie wzięłam. Nie miałam już czapki z daszki, tak jakieś, no, czarne czy cokolwiek, to oczywiście wiem, że czarny się grzeje, ale ja mam to gdzieś. Ważne, żebym miała daszek. To nic, że wyglądam jak jakiś debil, ale okej, nie? Przypinki. O Eduardo Erliku jako kucyk. Pierwszy raz go zobaczyłam jako kucyk i pomyślałam, a co tam wezmę. Mi się w miarę jako tako podoba.
I w miarę dobrze się prezentuje na torebce. Przypinka z Rarity. Tak, ponieważ <laughs> ja tak hipstersko wolę Rarity z paczki kucykowej, to ja lubię wszystkie kucyki, ale najbardziej lubię, moim numer jeden jest Rarity. Tak hipstersko, nie? Bo jestem cool hipsterem, yeah! Miałam jeszcze przypinkę Nyan Cata, ale gdzieś mi się zawieruszyła. Mam nadzieję, że ją znajdę, bo Nyan Cat. <laughs> Oczywiście bilecik menu. To było oznaczenie na konwencie, niestety z papieru. I tak byłam na pierwszym, nie, tylko na jednym dniu, więc raczej się nie obraziłam. Kolejne zdobycze zdobyłam już na Aquazoo i są to, jak widzieliście, darmówki głównie. Magazyn, z którym się wcześniej zetknęłam, magazyn Akwarium. Oczywiście, że niby to były jakieś różne te bonusy dołączone, te karmy i tak dalej, ale że to były darmówki, no to nie spodziewałem się cudów, zwłaszcza że ten miesięcznik kosztuje 12 zł. Drugi miesięcznik to też jest magazyn Akwarium, to jest tyle, że <laughs> jest akurat nieco inny. A, tu mam wejść... <laughs> przypaloną wejściówkę. Jak jechało się regionalnymi, a w regionalnych oczywiście ziąb straszny przez pierwszą część drogi. Później jak zapodają gorącem z pieców, buch, para, buch, napindziela, to kurde, fajnie się wszystko. Miałam akurat blisko reklamówkę z pudełkiem, w którym miałam roślinę in vitro. I to pudełko też niestety nieco się uszkodziło. Nie mam akurat tego pudełka, ale możliwe, że w tym momencie widzicie filmik z tym oto pudełkiem. Jest to roślina Eleocharis acicularis. Wymagania świetlne średnie, tempo wzrostu wolne, temperatura wody 22-29 stopni, twardość wody oczywiście miękka średnia, pH wody między 5 a 8. Pochodzenie Europa, Azja, Ameryka, Australia. Dużą jest to, że ponieważ były to targi, to były naprawdę tanie te rośliny. Takie właśnie jak widzicie, to było duże, duże pudełko. To takie pudełko było za 10-11 zł. Ja po prostu jak się dowiedziałam, to już od razu biorę. Sądziłam, że takie pudełko będzie kosztować minimum 40 zł. W Warszawie w jednym z renomowanych sklepów zoologicznych, ten jest akurat typowo nastawiony na akwarystykę. Tu na dole będziecie Będzie napisane, jak się nazywa ten mchy, czy jakieś takie inne w kubeczkach te rośliny się sprzedaje po 20, minimum 20 zł. Przy wysyłkach też. Więc naprawdę to była świetna okazja. Dwa plakaty. Plakat, który sobie tutaj powieszę na szafę. Z rybką, z rybką. Podejrzewam, że to jest bojownik. I na bojownik... A, jest podpisane Beta Splendens, samiec Yellow. Kurwa, fajnie, że bojownik, no. Powieszę go sobie tutaj na ścianie i będzie mi widać co rano, no. To jest żółwik, jest żółwik i to będzie nawet podpisany. Tak, żółw czerwonolicy. Jest żółw czerwonolicy, a ja mam, jeżeli widzieliście vlog numer 1, to wiecie, że też mam starego żółwia czerwonolicego. Dziękuję Ci, Mizuki, że byłaś. Strasznie, strasznie się cieszę, że zrobiliśmy tak zwanego devmeta i naprawdę, naprawdę fajnie, że mogłam spotkać w końcu osobę, którą znałam z internetu, bo to był kolejny pierwszy raz, kolejne rozdziewiczenie. JJ-owi dziękuję za to, że był w stanie mi odpowiadać na wszystkie moje, na większość moich niejasności związanych z Japaniconem i na te wszystkie wiadomości na skrzynce, bo w miarę mi szybko odpowiadałeś, JJ, i za to Ci dziękuję. Szykuję się na kolejne wyjazdy, no był No-LIFE Travel numer 1, więc szykuję się na kolejne wyjazdy, a będzie to między innymi Dwugrosikon, Wirkon i coś może jeszcze po drodze. Dodatkowo na moim kanale będzie seria akwarystyczna, seria polityczna i będzie fajnie, będzie fajnie, będzie fajnie. Kolejne także look playe. Zapraszam serdecznie, choć będzie wolno, będzie ciężko, jeżeli chodzi o te pieprzone materiały, to ja wam obiecuję, że do końca tego roku będzie trochę tych materiałów i biorę się ze siebie, bo jest naprawdę ciężko, jeśli chodzi o moje wyrabianie się z tym wszystkim, ale chcę to kurwa zrobić. Jest też możliwość, że zrecenzuję wam te akurat magazyny akwarystyczne, jeżeli chcecie oczywiście. Zapraszam też na Justin TV, gdzie razem z paroma moimi widzami oglądamy wspólnie Mroczne przygody Billy'ego i Mandy.
What was that for?
Sometimes love hurts, Puddin', and I love you a lot.
But I... Ah!
Proszę was o komentarze, łapki też mogą być. Proszę was o komentarze.
I do zobaczenia w innych przygodach, które tu będę odbywać z wami na YouTubie. Na razie, cześć! Everybody! Yeah! Oh, ever. What the fuck? Co tam robi tofu? Jedyna rzecz z wakfu, która się znalazła na Japaniconie i ja jej nie zauważyłam. What the fuck? Ja czemu ja jestem taka przyjebana? A ja mam tu lusterka i wszystkiego widzę. Widzę cię, widzę cię, widzę cię, widzę cię!